To była bardzo trudna środa, dwudziestego szóstego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku, premiera zupełnie nowego modelu marki Kia we frankfurckiej Europejskiej Centrali Marki. Nowy samochód ma nazwę XCeed i jest, jeśli wierzyć producentowi, Crossover Utility Vehicle, w skrócie C U V. Czyli oczywiście jest crossoverem. Jest ślicznym crossoverem, ale czy wiecie, co oznacza słowo exceed? Oczywiście jest to gra słów, ale exceed, tyle że pisane inaczej, to po angielsku tyle co przewyższać, być lepszym. Czy ten samochód będzie lepszy od konkurencji, a więc takich samochodów między innymi jak Lexus U X, jak Volvo X C czterdzieści, jak Mazda C X trzydzieści lub Ford Puma, to dopiero zobaczymy. Istotne jest to, że auto jest oparte na technice znanej z modeli Ceed, że jest napędzane tylko i wyłącznie silnikami turbo, trzycylindrowym jeden zero o mocy stu dwudziestu koni, czterocylindrowymi jeden cztery sto czterdzieści koni i jeden sześć dwieście cztery konie oraz ultraczystym turbodieslem jeden sześć. Samochód ma o czterdzieści milimetrów większy prześwit niż zwykły Ceed, ale bagażnik ma większy, kabinę nieco lepiej wykończoną i przestronniejszą, aczkolwiek zawierającą dokładnie te same elementy, co w innych wariantach Ceeda. Co istotne, cena będzie się zaczynać najprawdopodobniej poniżej siedemdziesięciu tysięcy złotych, chociaż cennik oraz specyfikacje nie są jeszcze ustalone. A teraz jeszcze raz popatrzcie na to, co uważam za najpiękniejszą pupę w segmencie. A jestem znany jako wielbiciel pup. XCeed. Dziękuję, do widzenia.